Cześć ludzie kochane. Tak czasami pytacie, jak się czuję, co słychać. No więc ostatnio co było słychać, przedwczoraj, yy, yy, to znaczy przedwczoraj, w, pią- yy, w nocy z piątku na sobotę spadłem z łóżka. Jak przypieprzyłem prawie, ale chyba na brzuch poleciałem. Teraz co oddycham, czy co kaszlę, ojejku, jaki ból, to przestrzał idzie dostać. A jak wiecie, ja mam w klatce metalowe szwy po operacji serca. I ja tak się boję, czy któryś szew nie pękł i się w płuco nie wbija. No to się zapiszę do lekarza, ale lekarz będzie dopiero w środę. No zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, że ja mogę ruszać jeszcze ręką, nogami. Powiem tak dumnie, dwie nogi chodzą tak z pokoju do łazienki i z powrotem. Żeby tak się przejść, to, to już raczej problem. A tak poza tym to stara bieda. I to naprawdę jest bardzo miłe, jak czasami ktoś zapyta, yy, co tak długo pana nie ma? Niech pan chociaż nagle nagra coś na piętnaście sekund, żebyśmy widzieli, że, że pan żyje, że jest okej. Ja właśnie tak ostatnio, jak jeszcze przedtem, ale to już chyba opowiadałem, byłem w szpitalu, co mówiłem, że już się bałem, że będę nagrywał film ze szpitala, że znowu leżę. A cholera wie, co to ze mną jest i co to będzie. Wam życzę przede wszystkim dużo zdrowia, pociechy w rodzinie i w szkole, czy jak ktoś starszy, to w pracy. Trzymcie się, ludzie kochane. Cześć.